Już jakąś kasę, bo pieniążki, które oni włożyli w klub w formie pożyczki na początku, one zostały jakby już umorzone. Ta pożyczka została umorzona, że te pieniądze po prostu nie dam ich z powrotem oddać, może tak powiem, twardo. Także ja też ze swojej strony część też umorzyłem, coś jeszcze mam do umorzenia, też to zrobię spokojnie. Także przychodzą ludzie, którzy no był pogrom nas, no, zdegradowali nas hukiem do drugiej ligi, ale przyszli ludzie, że oni widzą, że tu można, tak ja widziałem to w 2005 roku, widzą, że może być żużel w Gnieźnie, że no nie można się odwracać od tego żużla i ja myślę, że w tym sezonie będzie coś takiego, że zobaczymy, czy naprawdę kochamy żużel gnieźnieński, czy jesteśmy tylko z drużyną, która ma sukcesy, czy po prostu jesteśmy z drużyną na dobre i na złe, bo to jest ważne. No, jeżeli my zostaliśmy, bo powiem coś takiego, że jeżeli gdzieś w klubie parlamentarnym zmienia się, przewodniczący tego klubu mówi, że wszystko się zmienia na dobre, ale kto wchodzi do tego klubu, czym on dysponuje, co to jest za osoba? My, jakby ja bym chciał tutaj może przedstawić osoby, które być może mam, panowie prowadzący, mam trochę czasu.
Jak najbardziej.